Liczenie głosów. Komisja zakończyła liczenie głosów do Rady, Sołe- do Rady Sołeckiej. Przeczytam teraz protokół. Protokół Komisji Skrutacyjnej z przeprowadzenia głosowania dotyczącego wyborów organu sołectwa Rady Sołeckiej Wsi Podłopień na zebraniu wiejskim w dniu siódmego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Komisja w składzie: przewodniczący komisji Rafał Majda, członkowie komisji Bożena Matras, Monika Gawron. Po zarządzeniu wyborów przez przewodniczącego zebrania, rozdaniu kart do głosowania oraz stwierdzenia, że urna wyborcza jest pusta, komisja przystąpiła do przeprowadzenia głosowania. Komisja po stwierdzeniu, że wszyscy mieszkańcy obecni na sali uprawnieni są do głosowania, oddali swe głosy, dokonała obliczenia wyników głosowania i stwierdziła, co następuje. Na ogólną liczbę tysiąc dwieście trzydzieści jeden mieszkańców uprawnionych do udziału w głosowaniu udział wzięło pięćdziesiąt dwóch mieszkańców. pięćdziesięciu dwóch mieszkańców. Urna zawiera pięćdziesiąt dwie karty do głosowania, w tym pięćdziesiąt dwie karty ważne, zero kart nieważnych, trzysta dwa głosów ważnych, jeden głos nieważny. Poszczególni kandydaci otrzymali następującą liczbę głosów ważnych. Pan Boczoń Andrzej Julian, głosów dwadzieścia pięć. Pan Czyrnek Marek Maciej, głosów czterdzieści sześć. Pan Duda Robert Stanisław, głosów pięćdziesiąt. Pan Kordeczka Bogdan Stanisław, głosów pięćdziesiąt jeden. Pan Kordeczka Paweł Piotr, głosów czterdzieści. Pan Kuc Robert, głosów czterdzieści cztery. Pan Kuc Stanisław Andrzej, głosów czterdzieści sześć. Komisja stwierdziła, że kandydaci, którzy uzyskali kolejno największą liczbę ważnie oddanych głosów i zostali wybrani na członków Rady Sołeckiej, są nimi: pan Czyrnek Marek Maciej, pan Duda Robert Stanisław, pan Kordeczka Bogdan Stanisław, pan Kordeczka Paweł Piotr, pan Kuc Robert, pan Kuc Stanisław Andrzej. Pan Boczoń Andrzej Julian nie zdobył wystarczającej liczby głosów. Uwag w protokole komisja nie stwierdziła ani nie zapisała żadnych. Na tym protokół zakończono i podłączono do niego dowody głosowania. Protokół został podpisany przez komisję przewodniczący Majda Rafał, członkowie komisji Bożena Matras, Monika Gawron. Dziękujemy. Gratulujemy zwycięzcom. Przekazuję protokół i kartę do